Właściciela chyba nie ma w domu, ale zostawił mi kartkę w skrzynce pocztowej, że chciałby się ze mną skontaktować. Kiedyś tutaj byliśmy z Grześkiem Pakoszem. Próbowaliśmy temu panu pomóc w sprzedaży tych aut, więc pewnie trafił się ktoś, kto chce je kupić i no i chciał, żebyśmy mu pomogli w tym. Jak widzicie, Fiacik swoje już tutaj odstał. Czy remont będzie opłacalny? No to już sobie sami musicie odpowiedzieć na to pytanie. Chętnie poznałbym historię tego samochodu, bo skoro jest to kombi, to może był wykorzystywany zgodnie z przeznaczeniem, czyli coś woził. Może kiedyś był karetką, ale chyba nie. Chyba że wy to widzicie. Jest kompletny we wszystkie detale, cała biżuteria. No wiadomo, stan jest różny. Tutaj oczywiście żuczek. Skoro żuczek obok kombiaka, no to może, może jakaś działalność związana z przewożeniem czegoś była, yy, była prowadzona przez właściciela. Spróbuję innym razem, może zastanę go. Czekam jeszcze chwilę, bo wszystko wygląda tak, jakby właściciel gdzieś wyszedł na chwilę. Sami przyznacie, że klimat tego podwórka no naprawdę robi wrażenie. Tam gdzieś jeszcze oczywiście jakiś stary złom też stoi. No nie wiem jak wy, ale mnie się całkiem miło patrzy na coś takiego. I jeszcze jeden rzut oka z ukosa. I tak sobie gniją.
Rower też tutaj pasuje świetnie. Jubilat po lekkim tuningu w stronę offroadu, jak widzicie. Ale siedzenie zdaje się jeszcze oryginalne. Predom Romet. Hmm, już tu odstawiamy.
Tamtą zabiorę, zabiorę z tamtej strony, bo drzwi. Tylko
O, tu są drzwi chyba zablokowane. Tak, już mo- O, tutaj. Cholera, tu też się nie otwiera. Już ciężko. Tak, tu klamka to już stanęła. Próbujemy otworzyć. A, tutaj to trochę spadły całkiem te drzwi.
chodzi, czekaj, może otworzymy. Bo chodzi, uchwyt chodzi, nie?
Mhm, uchwyt tak. O, tu się już udało. Deska kompletna. Jakaś gadżeciarska bańka zielona. Zamykamy. Drzwi się chwilowo nie otwierają. No, tu nawet kanapa z tyłu jeszcze jest.
No więc o to chodzi, żeby to było widać na tego fotele z kanapy, na tego są w dobrym stanie kanapy, tylko byli w...
Cała. Tak, fotele. Fotele jeszcze są rzeczywiście. No boczki trochę się powyginały. Ale kto wie, może jeszcze by się coś z nich y, zrobiło.
To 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 zabieraj, kurna, te to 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 to
Hmm.
to to rower.
No tu już maska, no to kurczę jej w sumie nie ma. Można powiedzieć.
To bym, to bym zabrał, to bym zabrał, to by się prze, przetarł.
Mhm. O. No dobra, mas tutaj zderzak, kto wie, może on jeszcze jest niepodziurawiony, pas przedni jakoś tam jeszcze.